Funkcja f jest określona następująco. F od x równa się minus dwa x odjąć dziesięć dla x należącego od minus pięć otwarty do minus trzy domknięty. I zobaczmy, to jest ten fragment od minus pięć otwarty do minus trzy domknięty. To jest ten fragment i w tej części układu współrzędnych to jest wykres funkcji minus dwa x odjąć dziesięć, który mieści się w tym układzie współrzędnych. Natomiast dla x od minus trzy otwarty do cztery domknięty, czyli w tej części, rysuje się mieszczący się w, tej, w tym fragmencie układu wykres x odjąć jeden. To jest, tak wyglądałby cały wykres x odjąć jeden, a u nas zmieściło się w tym zakresie tylko to. Czyli jest to wykres tej funkcji. Wykres funkcji y równa się f od x przedstawiono w kartezjańskim układzie współrzędnych x y na rysunku poniżej, co przed chwilą powiedziałem. I teraz dwanaście kropka jeden. Uzupełnij zdania. Wpisz odpowiednie liczby w wykropkowanych miejscach, aby zdania były prawdziwe. Pierwsze zdanie. Miejscem zerowym funkcji f jest liczba. Co to jest miejsce zerowe? Jeżeli jest wykres, jest to punkt wspólny wykresu i osi O X. Więc jeżeli idziemy wzdłuż osi O X, to musimy znaleźć punkt wspólny. No tutaj prawie byłoby miejsce zerowe, ale niestety nie jest to miejsce zerowe, gdyż to jest punkt pusty. Czyli tu miejsca zerowego nie ma. Jedziemy dalej i jest liczba na osi jeden, czyli miejscem zerowym jest jeden. I jadąc dalej więcej nie ma. Czyli miejscem zerowym jest liczba jeden. I to wstawiamy jako odpowiedź. Liczba jeden. Drugie zdanie. Wartość wyrażenia f od minus dwa dodać trzy razy f od dwa jest równa. Ja myślę, że tutaj to sobie zapiszę, to działanie. F od minus dwa dodać trzy razy f od dwa. Jak odczytujemy te elementy? F od minus dwa to jest wartość funkcji dla argumentu minus dwa. Argument minus dwa jest tutaj i gdybym chciał odczytać wartość, to muszę iść do wykresu i odbijamy do osi y. To jest wartość funkcji dla argumentu minus dwa i to wynosi minus trzy. Czyli zamiast tego wstawiam minus trzy.
Potem jest działanie dodać trzy razy. I teraz w analogiczny sposób odczytujemy f od dwa. Argument dwa jest w tym miejscu. Jedziemy do wykresu, tym razem jedziemy do góry. Doszliśmy do wykresu i odbijamy do osi y, to jest jeden. Czyli wartość f od dwa wynosi jeden. Czyli tu wstawiamy w miejsce tego jeden. Jeżeli prawidłowo to odczytaliśmy, no to musimy to wyliczyć i za chwileczkę wstawimy tutaj wynik. No to mamy minus trzy, tutaj wynik tego mnożenia jest trzy, no i wynikiem całego działania jest zero. Czyli wartość tego wyrażenia jest równa zero. No i mamy wykonane, wykonaną część dwanaście kropka jeden. Przechodzimy do dwanaście kropka dwa. Uzupełnij zdania, wpisz odpowiednie przedziały w wykropkowanych miejscach, aby zdania były prawdziwe. Zbiorem wartości funkcji f jest przedział. Wartości to są y. Jak odczytujemy? No na przykład wartości minus pięć ta funkcja nie przyjmuje. No to jedziemy wyżej. Minus cztery i pół nie przyjmuje, ale wartość minus cztery już przyjmuje. Dokładnie do argumentu minus trzy. Czyli już wartość minus cztery przyjmuje. Kolejne wartości zwiększając też przyjmuje, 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 aż do wielkości trzy włącznie, bo wartość trzy też przyjmie dla argumentu cztery. Ale kolejnych wartości, czyli trzy i pół, cztery i tak dalej, nie. A zatem zbiór wartości to jest od minus cztery domknięty aż do trzy domknięty. I to wpisujemy. Od minus cztery domknięty do trzy domknięty. I ostatnie polecenie w tym zadaniu. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności f od x mniejszych od minus dwa jest przedział. F od x ma być mniejszy od minus dwa. Chodzi tu o wartości. Wartość minus dwa jest tu. Czyli gdybym narysował prostą, tu jest y równa się dokładnie minus dwa. I teraz funkcja ma przyjąć wartości mniejsze niż ta. Więc gdybym sobie chciał poprawić tę część wykresu, która to spełnia, to poprawiłbym tak. No ta część i ta część. Dokładnie ten fragment funkcji f od x spełnia tę nierówność. Jeżeli chodzi o końcówki, ponieważ tu jest, ma być mniejsze od minus dwa, to znaczy tu musiało być kółeczko puste i tak samo w tym miejscu. To jest ten fragment funkcji f od x, która przyjmuje wartości mniejsze od minus dwa. I teraz gdzie znajdziemy rozwiązanie? No rozwiązaniem muszą być x, czyli ten fragment muszę zrzutować na oś x-ów. Jeżeli ten punkt pusty zrzutuję, to będzie minus cztery, czyli od minus cztery będzie otwarty, to zrzutujemy, to zrzutujemy, to zrzutujemy i tak dalej, do minus jeden otwarty. O, ten fragment osi x jest taki, że jeżeli weźmiemy dowolny x z tego zakresu, to wartość funkcji będzie mniejsza od minus dwa. I to jest rozwiązanie. Przedział, przypominam, otwarty od minus czterech do minus jeden. I to kończy zadanie.